Witamy wszystkich, jesteśmy dzisiaj w Częstochowie, jestem z Marcinem i kolejny raz zrobimy sobie mały pojedynek.
Cześć.
Dzisiejszy pojedynek jednak będzie się troszeczkę różnił, bowiem mamy ten sam towar. Mamy wszystko to samo, identycznie. Różnica tylko polega na tym, kto jak co sobie poda. Czyli mamy tam przeznaczone, ile mamy robaków?
Robaków będziemy mieć e, po ćwiartce Jokersa, po sto gram haka, e, pinki, na, pi, pinki ćwiartka na pół i, i chyba gnojaczka troszeczkę każdy, nie?
Ćwiartka. Tak.
Także każdy będzie miał dokładnie takie samo robactwo, dokładnie e, tą samą mieszankę, która będzie się składała z jednego litra zanęty leszczowej i, i czterech litrów gliny, tak? Na, na jedną osobę.
Gliny, gliny, wią- gliny wiążącej.
Tak jest.
Tak, uznaliśmy, że użyjemy gliny wiążącej, aby to było dość ciężkie, aby to było stabilne i żeby interesowało przede wszystkim leszcze, bo na takie ryby się dzisiaj nastawiamy. Nie wiemy, czy będą duże, ale tych dużych leszczy już chyba troszkę wystarczy. Co jeszcze?
No tak naprawdę chyba tyle. Chcemy się skupić na tym, żeby dziś zadecydowała technika, a nie, a nie towar, który podamy. Także zobaczymy, jak, jak dzisiaj wyjdzie, zobaczymy, komu szczęście dopisze bardziej, kto, kto bardziej trafi w, w gusta ryb i kto się dopasuje.
Co się dopasuje po prostu do wędkowania.
Dokładnie tak. Także zapraszamy serdecznie.
Tak sobie myślałem, co mam zrobić, żeby zaskoczyć Marcina i wpadłem na taki pomysł, że zanęcę dwie linie. Bo z tego co wiem, Marcin chce nęcić jedną linię. Ja postanowiłem, że zanęcę dwie linie, trzydziesty trzeci metr i dwudziesty siódmy metr. I ten trzydziesty trzeci metr zanęcę obficie. Tam się wynęcę na starcie, podam dziesięć standardowych takich koszyków, tylko że naprawdę bogatych w jokersach, troszeczkę ochotki, gnojaczka.
Może nawet i pinki, zaraz się zastanowię nad tym. Natomiast dwudziesty siódmy metr to będzie nęcony na bieżąco, czyli ja po prostu zacznę sobie pierwszą godzinę łowić na tym dwudziestym siódmym metrze i tam będę podawał tylko i wyłącznie moją mieszankę z Jokersem, nic więcej. I dosłownie na starcie wrzucę jeden koszyk i dopiero będę, będę starał się jak najczęściej przerzucać ten zestaw, tak żeby te ryby jakby pobudzać do wejścia w tą moją krótszą linię. Ale dopiero tak po, nie wiem, dwóch godzinach, albo jak Marcin złowi coś większego, wtedy przeskoczę na ten trzydziesty trzeci metr i, i zobaczę, czy jakieś większe ryby się zakręciły.
Dobra, to ja dzisiaj przygotowałem się tak, że e, obstawiam tylko jedną linię, dwudziesty siódmy metr. dwudziesty siódmy dlatego, że jak gruntowałem, to to jest miejsce, gdzie na trzydziestym powiedzmy mam już e, ziele, więc dlatego wybrałem sobie dwudziesty siódmy metr i skupiałem się tylko i wyłącznie na jednym punkcie, czyli na tym dwudziestym siódmym metrze. To, co zrobię, to e, podam część gliny, mm, część mieszanki w zasadzie. E, porobiłem kulki, piętnaście kulek zrobiłem, będę nęcił dużym koszem, e, koszykiem do, do nęcenia. E, podam piętnaście naraz, e, one będą e, mocno zbite, że tak powiem. E, czopował będę samą gliną, żeby nie przyciągać tej małej ryby. E, I do koszyka standardowo tylko i wyłącznie mieszanka, która jest wzbogacona tylko o Jokersa dzisiaj. Przygotowałem sobie do łowienia samą ochotkę i jak najdłużej się uda, to będę próbował na samą ochotkę łapać. Podejrzewam, że Marcin myśli, że będę łapał na gnojaka, więc jakby na złość jemu chcę <laughs> zrobić i chcę dzisiaj łapać tylko na samą ochotkę. Zależy mi na tym, żeby, żeby coś pokazać, zależy mi na tym, żeby, żeby dobrze wypaść. No kogo jak kogo, Marcina zlekceważyć nie mogę, dlatego zrobię wszystko, żeby być dzisiaj lepszym. Zestaw mój dzisiaj wygląda tak, że oczywiście plecionka, koszyczek piętnastogramowy, malutki koszyczek, plecionka zakończona węzłem zderzakowym i, i tylko i wyłącznie z, z, cała żyłka, która tu jest, to jest tylko i wyłącznie sama skrętka. Oczywiście stoperek, później do skrętki szybko złączka, pięćdziesięciocentymetrowy przypon i haczyk numer szesnaście. Tak zacznę. Jeżeli będzie trzeba zmniejszyć, to, to go po prostu zmniejszę.
Najpierw zanęcę moją bogatszą linię. Posiekałem sobie troszeczkę czerwonych robaków. Wszystkie czerwone robaki pójdą na start. Muszę sobie to tak wydzielić, żeby wymieszać sobie tutaj towar na dziesięć koszyczków. Do tego trafi też garstka pinki, że będzie dość obficie. Zwykle pinki nie używam na leszcze, ale liczę też może na jakiegoś jazia. No i jokers. Jokersa też pójdzie dość sporo. I to wszystko sobie wymieszam tutaj w jednym punkcie. Możesz to, Kuba, teraz pokazać. Jeszcze piętnaście minut i dwa takie skalarki i jedna płoteczka. Ale takie ryby się dzisiaj nie liczą. Liczymy tylko ryby powyżej trzystu gram, tak sobie uznaliśmy. Także ta ryba nas nie interesuje. Chcemy troszeczkę większe. Ale póki co krótka linia, delikatnie nęcona, zdaje egzamin. Tylko nie wiadomo, czy tam się jakieś większe ryby zakręcą. Ale przynajmniej jest co robić. A tam niech sobie na spokojnie wejdą. Niech się ładnie wnęcą i dopiero później będę je tam odławiał. Przynajmniej taki jest plan.
Przy takiej formie wędkowania, jaką teraz możecie u mnie zaobserwować, najważniejszą, kluczową sprawą jest to, aby cały czas pracować nad tym wynikiem, nad budowaniem tego wyniku. Jest to oczywiście metoda dobra, ale przy rybach raczej mniejszych. Niezwykle rzadko zdarza się, że przy takim łowieniu bardzo aktywnym, czyli przerzucając zestaw co dwie trzy minuty, żeby jakieś większe ryby się gdzieś tam systematycznie kręciły w obszarze naszego pola nęcenia. One oczywiście podpływają i czasami zdarza się, że na przykład z opadu złowimy fajnego leszcza, ale yy, tak naprawdę większe ryby wolą jednak statycznie położoną przynętę, wolą bardziej wyczekiwane wędkowanie i tak też jest właśnie na tym zbiorniku, ale żeby sobie na początku gdzieś tam jakieś punkty zbudować, warto sobie właśnie zrobić takie e, miejsce zanęcone bardzo ubogo, które, do którego co chwilę dorzucamy kolejną porcję towaru. I takich miejsc tak naprawdę ja sobie mogę zrobić nawet trzy na jednej odległości, po prostu pięć metrów w prawo, na prosto, pięć metrów w lewo. I w sytuacji, gdy na przykład w środkowym, na środkowym miejscu nie mam ryb, dajmy na to, nie wiem, wpłyną jakiś drapieżnik, tu jest akurat to bardzo często się to zdarza, bo jest tutaj dużo szczupaka. Możemy przeskoczyć na linię po lewej stronie, na linię po prawej stronie i w ten sposób sobie te rybki cały czas odławiać, bez przerwy. Oczywiście wtedy potrzebujemy troszkę więcej towaru, więc jeżeli ryb jest bardzo dużo, to mija się to z celem. Tutaj tych ryb nie ma jakoś mnóstwo, dlatego jestem w stanie sobie pozwolić na nęcenie kilku linii, ale moim celem są jednak te ryby troszkę większe, dlatego dzisiaj zbytnio tak nie skupiam się na tym łowieniu tych, tych rybek za sto gram, za osiemdziesiąt gram, bo, bo te ryby się po prostu dzisiaj nie liczą, ale chciałbym wam pokazać, jak takie wędkowanie wygląda, bo myślę, że chyba tego, czegoś takiego jeszcze u nas nie było. Jeżeli ryby mi grymaszą, wtedy dodaję troszeczkę więcej e, jokersa do koszyka i one w momencie wracają.
Ja w przeciwieństwie do Marcina zrobiłem kulę, yy, posłałem szklanką yy, i towar, który mam przeznaczony do koszyka, jest, jest bardzo przemoczony. Jest ciężki, przemoczony towar, dzięki czemu nie łowię małych ryb. Udało mi się już dwa razy przyciąć fajną rybę, jedną, jeden to był leszcz tak na około pół kilograma, myślę, a druga trochę większa teraz zosta- została w krzakach, także będę musiał przy kolejnym, przy kolejnej rybie Od razu ją podciągać do góry. Nie pozwolić jej na to, żeby tutaj przy brzegu weszła w krzaki, bo, bo widać, że jest troszeczkę obrośnięte i to strasznie przeszkadza.
Minęło już około godziny. Marcin teraz miał fajną rybę znowu, drugą już. Także ja jeszcze tam nie przejdę do łowienia, ale po prostu sobie tam trzy koszyki podam, dość bogate. Eee, żeby też u mnie się tam zakręciły ryby, żeby tam nie wyjadły i sobie poszły dalej. Tylko żeby je tam zatrzymać. Trzy koszyki podam, obfite dosyć. Wrócę znowu na krótszą linię. Połowię dosłownie dziesięć minut i przejdę już do wędkowania dalej. Łowię rybek więcej od Marcina, ale <laughs> ja łowię takie skalarki dosłownie, po no nie wiem czy tam, może jeden miał z dwieście gram, a reszta to są takie maluszki, także jeszcze póki co naszej batalii jestem na zero. Marcin złowił jednego fajnego leszczyka. Ja łowię na pinkę fluo i zakładam ochotki i to dzisiaj okazuje się przynętą najlepszą na te niewielkie leszczyki. No ale duże coś niechętnie współpracują. No staram się dokładać im coraz więcej towaru, że może w końcu i te większe się skuszą i tam podejdą. Trzeba być konsekwentnym i może w końcu coś podejdzie. Teraz łowię zupełnie inaczej niż wcześniej, bo łowię na dłuższej linii i tam staram się łowić bardzo statycznie. Czyli nie przerzucam zestawu, jeżeli nie mam brania, no chyba że jest to już okres tam powyżej dziesięciu minut, ale takiej sytuacji raczej nie ma.
Zwykle do tych dziesięciu minut są brania. Kończy się niewielkim leszczem, ale tutaj na blisko już raczej nie będę dzisiaj próbował, bo nie było tam rezultatów w postaci ryb jakichś większych, a tam jeszcze jest nadzieja na to, że, że większe leszczyki się pojawią. Ale popatrz.
No, nadszedł czas chyba na zmianę koszyczka. Założę większy pojemnościowo koszyk i przede wszystkim trochę cięższy, to jest dwudziestopięciogramowy, ze względu na to, że przyszedł okropny wiatr, zimny strasznie i bardzo mocny. I wygląda to tak, że jak bardziej powieje, to, to koszyk na początku nic się nie dzieje, bo na początku on jest pełny, ale jak to już się rozmyje, to, to po prostu fizycznie mi koszyk przesuwa. Więc zdecydowałem się na to, że wezmę teraz koszyk większy, cięższy. No i mam nadzieję, że zaraz podejdą te większe leszcze.
Teraz taka mała ciekawostka, porada. E, warto sobie rozproszyć Jokersa rozpraszaczem albo jakąś gliną, e, rozpraszającą gliną, najlepiej jasną. Ale rozpraszacz jest moim zdaniem wydajniejszy, jest, jest no, no w sumie do tego stworzony, tak. E, taki Joker rozproszony rozpraszaczem jest po prostu łatwiej wymieszać w glinie. W glinie, w mieszance, w zanęcie, w czymkolwiek. Ja swego czasu odszedłem od rozpraszaczy, ale ostatnio do nich wróciłem i zauważyłem, że jest no, kolosalna różnica jakby w, w rozpraszaniu tego całego tego Jokersa w tym towarze. Jeżeli sobie porcujemy Jokersa i chcemy go dokładać do mieszanki, wtedy dużo lepiej jest go rozproszyć. Jeżeli od razu na starcie sobie tworzymy jakąś tam mieszankę z Jokersem, wtedy nie ma jakby takiej potrzeby, bo sobie to fajnie w wiadrze wszystko wymieszamy, ale na, na kuwetce jest to problematyczne. No i dużo lepiej jest sobie to właśnie w taki sposób rozproszyć. Taka porada. Brania są regularne, a więc myślę, że nadeszła pora na to, żeby troszeczkę donęcić, więc dodałem troszkę więcej Jokersa, którego przed chwilą rozproszyłem. Tak to wygląda. I sobie podam te cztery koszyki. Po prostu wrzucę i nie będę czekał na branie, tylko od razu zwinę. No po prostu takie donęcanie sobie wykonam. I może nawet, już to pokazywałem na ostatnim materiale, jak łowiliśmy fajne leszcze w tej głębokiej zatoce, no i tam to się sprawdzało nęcenie w połowie wody. Myślę, że to też takie niewielkie leszcze również przyciągnie. Ta smuga, która opada razem z Jokersem, powinna być dla nich atrakcyjna. Już na wstępie sobie podam trzy do dna, a dwa w połowie wody zrzucę.
Towar mi troszkę wyschł, także łatwiej jest opróżnić ten koszyk, więc nie muszę długo czekać. Wyschł, wyschnął. Nieistotne.
Na razie nic nie zmieniam. Mam dużo rzadziej brania, ale jak już mam rybę, to jest rzeczywiście większa. I to, że zmieniłem koszyk na większy, to myślę, że to zaowocowało nieco. Ze względu na to, że ten zestaw naprawdę dosyć sporo czasu leży. I przynajmniej wiem, że wiem, że tam jest coś po prostu. Trudne to łowisko ze względu właśnie na tę, na tą linię brzegową, która jest naprawdę cała porośnięta. A, ładny okoń. Liczyłem na leszcza, jak mam być zupełnie szczery. Natomiast no mimo wszystko te trzysta gram miał, więc to też dobrze. Jak na razie dwa zero.
W końcu nadeszła moja chwila. Jest miarowa ryba. Powoli doganiam Marcina. Już mam jedną rybę. Marcin ma dwie. Jeszcze jednego i będzie remis. Nie ma się co kryć, niestety nie udało nam się dzisiaj fajnie połowić. Tak czasami bywa. No takie, takie są ryby, no co tu dużo mówić. Marcin dzisiaj złowił jedną rybę więcej ode mnie, złowił dwie duże ryby, bo tylko takie żeśmy liczyli, duże, czyli powyżej trzystu gram. Eee, różnica mimo wszystko jakaś była w podaniu tego towaru. Była różnica, bo ja miałem więcej e, drobnych ryb.
Marcin miał za to...
Ja, ja w zasadzie nie miałem w ogóle drobnych ryb yy, i, i to generalnie się udało, natomiast no nie to chcieliśmy pokazać. Ale to są ryby, tak, tak bywa niestety. Nie zawsze, nie zawsze się połapie, nie zawsze się, się, się ma to, co się zaplanuje, także cóż,
Taka no lekcja, nauka.
<laughs> taka, taka nauka, no. No i chyba tyle w zasadzie. Wszystko, nie?
No może następnym razem będzie lepiej.
Dziękuję. Może następnym razem będzie lepiej, także tak to zakończmy.
Ile można łowić takie leszcze?
<laughs> No, także bardzo serdecznie dziękujemy i do zobaczenia w kolejny piątek.
<laughs> Do zobaczenia.